Ziobro zaskoczony działaniem Tuska. Tego się nie spodziewałem. Z obserwacji działalności Donalda Tuska spodziewałem się rozmaitych posunięć, ale nie sądziłem, że on przekroczy tę bandę, ocenił Zbigniew Ziobro, dodając, że jest zaskoczony tym, że premier popełnia przestępstwa kryminalne. Zbigniew Ziobro na antenie telewizji W P O L S C E dwadzieścia cztery wyznał, że Donald Tusk zaskoczył go ostentacyjnym łamaniem konstytucji, czego się po nim nie spodziewał. Powiedział też, że premier jest w desperacji i ma świadomość, że przekroczył Rubikon. Ziobro ocenił Tuska. Desperat. trzeciego stycznia w Warszawie odbyła się głośna już gala inaugurująca polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej, na której zabrakło Andrzeja Dudy. Nie było też Ursuli von der Leyen, która w ostatnim momencie odwołała swoje plany przez problemy ze zdrowiem. Był za to Donald Tusk, który, zdaniem prawicowych polityków, zachowywał się dość nietypowo. Tusk jest w desperacji, widziałem dziś jego zdjęcie. Jan Kanthak nagrał świetny materiał na YouTube, obrazujący duże napięcie pana premiera Tuska na tym ostatnim spotkaniu. Myślę, że ta niewerbalna komunikacja odzwierciedlająca to napięcie i pokazuje, że on sobie zdaje sprawę z tego, ale już przekroczył Rubikon, on już nie ma wyjścia. Wie o tym, że jest w potrzasku i w tej chwili będzie brnął dalej. Na tym polega też niebezpieczeństwo z desperatem, jakim jest Tusk, mówił Ziobro. Ziobro odniósł się również do doniesień w polityce kropka p l, która twierdzi, że dyrektorka Departamentu Prawnego w resorcie finansów miała odmówić sporządzenia opinii prawnej dla Andrzeja Domańskiego, która umożliwiłaby mu niewypłacenie pieniędzy partii Kaczyńskiego. Rozsądna kobieta, ocenił Ziobro. Nie ulega żadnej wątpliwości, że nie będą rządzić wiecznie i jestem tego pewien, że za to będą zarzuty karne, dodał. Polityk zaznaczył, że jeśli minister finansów ulegnie Tuskowi, będzie czekać go nieprzyjemna historia. Sądzę, że oni nie są do końca pewni, jak się zachowa minister finansów w rządzie pana Tuska, bo słyszałem wypowiedzi polityków P O, którzy mówili, że wydaje się im, że nie będzie to wypłacone. Tusk cały swój autorytet postawił na szali, że te pieniądze nie będą wypłacone, a skoro oni nie są pewni, to znaczy, że człowiek, o którym mówimy, zdaje sobie sprawę z daleko idących konsekwencji, które mogą go spotkać, tłumaczył.